Cześć, tu Szymon ze szkoła wygrywania kropka p l, poprawia jakość życia. Nawyki kształtują naszą rzeczywistość, czy tego chcesz, czy nie. To twoje zachowanie składa się z grup nawyków, które robisz na autopilocie. Niektórzy ludzie twierdzą, że zmieniając mikronawyki jesteś w stanie w stu procentach zmienić swoje życie. Co moim zdaniem ma sens, po więcej odsyłam do wideo Atomowe nawyki, link w opisie. Wracając do filmu. Nawyki można segregować na wiele różnych kategorii. Jedną z tych kategorii jest nasze postępowanie finansowe. To, w jaki sposób zarządzasz pieniędzmi, ma bezpośredni wpływ na twój poziom bogactwa, a na to, jak zarządzasz pieniędzmi, bezpośredni wpływ mają nawyki. W tym wideo poznasz siedem dobrych nawyków finansowych, które warto wdrożyć w swoje życie, aby poprawić jakość swoich finansów. Zapraszam do oglądania. Nawyk numer jeden. Śledzenie wydatków. Codzienne śledzenie wydatków to najcięższy nawyk do wdrożenia, ponieważ musisz być ze sobą w stu procentach szczery. Proces jest prosty. Na koniec dnia wypisujesz wszystkie wydatki. Z czasem zauważysz trendy wydatków, które możesz przykrócić. Zbieraj paragony i na koniec dnia wpisuj w jakimś miejscu elektronicznym, mm, wszystkie swoje wydatki. Yy, może to być jakiś Excel, czy jakiś Google Docs, czy cokolwiek. Nawyk numer dwa. Budżetowanie. Wyznaczanie i trzymanie się budżetu to kolejny ciężki nawyk. Oznacza to, że nie tylko śledzisz wydatki, ale też śledzisz, czy nie przekraczasz przeznaczonej puli pieniędzy dziennie. Przykładowym budżetem jest trzydzieści złotych na jedzenie dziennie i wyznaczenie budżetu ma kilka plusów. Pokazuje, gdzie pieniądze uciekają, daje szansę na zablokowanie bezmyślnych zakupów, organizuje wydatki, jasno wyznacza granice pomiędzy wydatkiem niezbędnym a zbędnym, uczy finansów, to często w dość bardzo szorstki sposób. Nawyk numer trzy. Negocjuj niższe ceny. Nigdy nie negocjujemy, szczególnie w Polsce. Czas zbudować inny nawyk. Warto jest zawsze zapytać o rabat, nawet w głupich sieciówkach. Wbrew pozorom można na tym sporo zyskać. Jakiś sklep internetowy sprzedaje coś za określoną cenę? Napisz maila z pytaniem o zniżkę, kupon rabatowy i tak dalej. Nawet jak zaoszczędzisz te głupie dziesięć złotych na przesyłce, to warto. A na pewno już warto negocjować zakup auta czy nieruchomości. Jak ci obniżą cenę o pięć procent w przypadku mieszkania, nagle okazuje się, że oszczędzasz kilka tysięcy złotych. Nawyk numer cztery. Przeglądanie ogłoszeń lokalnych. Popsuł ci się mikser. Zanim ruszysz do sklepu i wydasz trzysta złotych, to zobacz, czy przypadkiem ktoś nie chce sprzedać swojego prawie nieużywanego, ponieważ wyprowadza się z kraju czy cokolwiek. Osoby prywatne sprzedające swoje rzeczy mają tendencję do obniżania wartości sprzedawanych produktów. Ostatnio widziałem osobę, która sprzedawała komodę, trzy witryny i szafę w bardzo dobrym stanie za dziewięćset złotych.
Tak, dziewięćset złotych. W sklepie meblowym kosztowałoby to kilka tysięcy. Jakbym miał busa do transportu, to bym sam kupił te meble i sprzedał je za tysiąc pięćset złotych. Podobną historię mam z Kindle. Popsuł mi się Kindle. Zamiast nowego kupiłem na O L X za sto pięćdziesiąt złotych. Pracuję z nim już od trzech lat. Nowy by kosztował sześćset złotych lub więcej, więc jak widać z Kindlami jest podobnie. Nawyk numer pięć. Kupuj wartość. Szczególnie dotyczy ubrań i elektroniki. Zawsze się mówi, że marka nie ma znaczenia i oczywiście racja, marka nie ma znaczenia, ale znaczenie ma wartość. Kupisz pasek od spodni taniej kiepskiej jakości, to po miesiącu używania pasek leci do kosza. Kupisz pasek trzy razy droższy i lepszej jakości i nosisz go trzy lata. Trzy lata tani pasek kupisz trzydzieści sześć razy. Lepiej raz zapłacić, nie wiem ile kosztuje pasek, te dwieście złotych, niż trzydzieści razy zapłacić te trzydzieści złotych. Nawyk numer sześć. Automatyczne wypłaty na konto oszczędnościowe. Ten nawyk uczy oszczędzania pieniędzy. Warto jest odkładać pieniądze na konto oszczędnościowe na samym początku po wypłacie. Można też ustawić zlecenie stałe w banku. Wielu ludzi często ma tak, że wszystkie pieniądze z wypłaty musi wydać. Po prostu pieniądze palą im się w rękach. Jak z automatu odkładają, to problem znika. Nawyk numer siedem. Unikanie reklam. Zakupów dokonujemy na podstawie emocji. Emocje zabierają nam kontrolę, a reklamy działają na emocje. Pojawia się ryzyko narażenia na emocje związane z reklamami. Unikaj tego ryzyka. Zapraszam do mojego newslettera, gdzie co niedziela wysyłam super porady, jak poprawić jakość swojego życia w obszarze zdrowia, ducha czy finansów. Zapisać się możesz na szkoła wygrywania kropka p l slash lista.